Cześć, jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku z Simsów na studiach.
No cześć.
Jest ze mną gość, przywitaj się.
No jestem. Ati, Atininet.
No, przynajmniej powiedział <laughs> swój prawdziwy nick. Dla tych, którzy nie znali.
Prawdziwe oblicze.
Dobrze, w takim razie po pierwsze, zrobimy rumcior, yy, bo, bo on nie śpi teraz przecież w domu i się obudził dopiero.
A czemu on tam siedzi w gaciach w deszczu? Wywaliła go ta...
Mm, tak, Gwendolina. Ale jak widzicie tutaj...
Kuźwa, jak to wymówić?
<laughs> Gwendolina. Jak widzicie tutaj w, w ich... W, tak.
Rupcior, weź ściany schowaj.
W ich mieszkaniu za, zaszły poważne zmiany.
Bo na tapsie.
Szczególnie w salonie. Dobrze, na tapsie. Czekaj, tak, tak, tak zrobię, tak zrobię, tak zrobię.
Z tapsem pojedziemy.
O. Pięknie. Przynajmniej trochę przybliżę, żeby... Opsa, okej. Jest, jest pięknie. Jak widzicie w salonie też jest w miarę ciekawie.
Tak, brzydko jest tak.
Oj tam, nie jest źle.
Nie było czasów.
No nie było czasu, zrobiliśmy <laughs> to na odwal się, ale no powoli tutaj zaczyna to wyglądać w miarę dobrze. Będzie, będzie lepiej, jak się dorobią. Yy.
Będzie, będzie lepiej.
<laughs> Tak. Dobra, i co jeszcze? Ogólnie mamy nowych sąsiadów obok.
<laughs>
Yy, a raczej sąsiadkę.
Nie no. Jak, chyba sąsiada, przepraszam bardzo.
Ten <laughs> oto osobnik. Nie wiem, czy poznajecie. Atin Inet. Nie wiem, kto to jest w ogóle, ale jest wróżką.
Też nie wiem. <laughs>
Tak <laughs> mówię nagle. Pięknie po prostu. Cudownie. No ale ma nas w dupie, więc sobie poszedł. Jak zawsze.
No i dobrze robi.
Dobra. Ej, myślałem, że nie zna golasa. <laughs>
Jakie stringi.
Tak. Niech się przebierze jak człowiek normalny. I w ogóle niech się ogarnie. Yy... Gwendolina niech coś zje na szybko. Jogurcik.
Ten, oś, osiem zbóż. On przed tym odcinkiem tak myślałem, że je siedem zbóż.
A, to było osiem.
A on, a on mi wyskakuje, że osiem.
No wiem, za haj, za hajs z YouTube'a.
Burżuj. O jedno zboże ma więcej niż ja. O jedno zboże więcej.
Mm, to...
Myśli, że jest fajny, jak ma osiem zbóż.
No, po prostu to jest lepszy jogurt. Dlaczego ona w tym siedzi?
Siedem zbóż jest lepsze. <laughs> Tak dupa jej tak odparowuje się chyba.
Jak na krześle. No tak trochę.
Takie silikonowe wygląda.
Silikonowe.
Znaczy lateksowe. No.
Dobra.
Jak marionetka.
Z racji tego, że ona nie ma żadnych umiejętności, to w takim razie niech ona jeszcze przed y, Przed zajęciami, które ma o dwunastej. Wpadnie do biblioteki i się troszeczkę pouczy, czego ona tam musi.
Tak.
Studenci nauk ścisłych poprawiają ocenę na studiach, gdy rozwijają swoje umiejętności naukowe.
Wow.
Dobra, w takim razie w, w bibliotece powinna znaleźć coś odpowiedniego, prawda?
A widziałeś, jaka ta biblioteka ma kształt?
<laughs>
Obkręt. <laughs>
Jaki perwert. No widzę przecież, no.
Zobacz sobie tak od góry. <laughs> Piękny.
Tak. W takim razie niech odwiedza bibliotekę i się zacznie uczyć. W końcu. Natomiast Eustachiusz, Eustachiusz, Eustachiusz.
Może oni chcieli coś przekazać fanom.
Ten zaraz umrze z głodu. W ogóle był na imprezie wczorajszej i nadal ma towarzystwo na najniższym możliwym poziomie prawie.
Bo to społeczny werb.
Eustachiusz. No <laughs> teraz każdy będzie siadał tam, żeby cokolwiek zjeść.
Ja pieprzę. A ja to sobie tak wlewam.
<laughs>
<laughs>
Dobra, jest tam w tej bibliotece. W ogóle to jaki parking jest, nawet nie wiedziałem.
Park.
A w ogóle te, te samochody są specjalnie postawione.
No one są takie, możesz za, w Buy the Bug za zero je kupić.
O.
To są atrapy.
Kurde. Dobra. Y, czytaj, przeglądaj.
Kurde. Nie, no nie mogę. Weź sobie oddal trochę kamerę. <laughs>
No jeszcze ten przedział na górze. Dobra, nieważne.
No pletek.
Weź przestań, usunę to. Boże.
Przepraszam. Już nie będę.
No, oby. Czytaj. No dlaczego teraz będę musiał wybierać? No, fuck. Czytaj.
Co? Pokaż te książki.
No co?
Żal, no pokaż.
No, czytaj.
Ekonomia, prawa lam, wiatry w oczy.
<laughs> Yy, czytaj. Może się coś znajdzie. Treningi.
Co w nocy łupie.
<laughs> Czytaj. Może coś będzie w końcu.
Ej, tam było coś o Simrocznach.
Dzień Simorośli. Niech sobie weźmie. Miała się uczyć, ale to nieważne.
O.
No to pewnie jakieś...
Dobra, niech się za to pouczy może na...
A patrz, twoja ulubiona roślina tam jest.
Ta.
Wszędzie, matko.
No bez kitu.
Czujesz się jak w raju pewnie, dendrofil walony.
Wszędzie. Dobra, niech się uczy w takim razie.
Czemu oni tam kible zrobili?
Nie wiem.
Może, że mokro.
Po co ona odkłada tą książkę, jak jest w publicznej bibliotece? Taka wychowana. No czy nie?
Co nie?
Dobra. Niech Eustachiusz nasz sobie pójdzie. <laughs> Jak się usta.
<laughs> Poza jaka.
Tak. Ktoś tam jest? Ktoś tam jest? Niech się wczyta wszystko. A najwidoczniej.
Ale ten plac jest fajny.
Co jest fajne.
Ten plac. Tylko te rośliny są obrzydliwe, które go otaczają.
O.
W sensie, że te tam wiesz, obtykane.
Oj, tam nie jest jakoś tragicznie. A no faktycznie. No dobra.
Jest.
Nieważne. W ogóle tam, tam jest profesor, przyszły chłopak Gwendoliny. Stoi sobie, skubaniec.
Mrrr.
Tak.
Ale te chodniki są szerokie strasznie.
No są.
Wiedziałem, że tak się da.
Jak dwa obok siebie są umieszczone, to wszystko można przecież. Yy... Dobra, niech się z kimś przywita i porozmawia, cokolwiek.
Mardunsa.
No w ogóle to jest murzyn, murzyn z rysami europejskimi.
Tyfy, jakiś murzyn.
<laughs> Zobacz, przywitał się z nim i już musi iść. Dobra, w takim razie niech... Yy...
Może się opalił za bardzo.
No może. Tak jak...
Albo wykąpał w smola.
Tak jak nasza Gwendzia.
Ale ona się nie, wcale za mocno nie opaliła.
No ale jest, była, była w połowie przecież opalona. Dobra, pojecha, podjechał swoim wozem Alfonsa tutaj pod, yy, pod ten uroczy przybytek. Jakie tutaj dziwne... O, lama oczywiście musi być. <laughs> Zobacz, jaka ona ma przodogryz, przodozgryz. Widzisz to?
No.
Dobra. Yy, tak.
Wspaniała. Podobne do ciebie.
No oczywiście, wiesz co. Nie mam, nie mam przodozgryzu.
<laughs> A co?
Dobra, oni zaraz skończą. Wszyscy pracują ciężko. Od razu zabawa im leci na łeb, na szyję. W takim razie, dlaczego ona wyszła?
Jakich ty słów używasz, matko? Łeb na szyi. Ej, te, przecież te płotki mogliby dociągnąć, no do tego, no.
No, przesunąć by mogli, przecież tutaj nic nie... A nie, to, to nie byłoby takie proste.
Dlaczego?
No bo tutaj by im się nie udało też. A może... Nie wiem. Dobra.
Jak nie? Wystarczyłoby to przedłużyć.
No może. Dobra.
Jak chcesz, mogę ci później na współdzielu pokazać, jak możesz to przestawić.
Nie chce mi się.
I naprawić.
Może niech ona sobie pójdzie na kręgielnię w takim razie i pozna kogoś, yy, jakiegoś ważniaka.
Niech lepiej mnie odwiedzi.
Nie.
Albo niech mnie zaprosi, no, cokolwiek.
Ten, ten jeszcze tam jest. Boże. Niech wychodzi w takim razie stamtąd. Yy, dobra, wyszedł. I niech wróci sobie trudzikiem do, do domu. Albo nie, na ten plac niech sobie podejdzie, to może z kimś jeszcze porozmawia, bo na serio. Taki jakiś yy, jest troszeczkę... On nadal ma zajęcia? <laughs> Aha, spoko.
Omg.
Gdzie tym razem?
Że...
Weź udział w zajęciach na kierunku fundamenty łączenia, poziom dwa.
Ja mówię bułkę.
Co on ma? Można być dwa kierunki tutaj naraz?
Fundament... Właśnie nie, ale dlaczego dwa kierunki?
No mu się zaraz coś stanie, zobacz. Przerażony, napięty, ścigany, rozsiewa zarazki, zniesmaczony i samotny.
<laughs> Matko. Jeszcze samobójstwo.
Już poszedł do domu. Idzie do domu, dobra.
Jaki czerwony ma kryształek.
No. Dobra, niech pójdzie na ten placyk w takim razie. I porozmawia z tym murzynem, który tam nadal siedzi. To jest dziwnie. To jest dziwne.
<laughs> On nie ma co robić chyba.
Niech pokaże mu śmieszny film na telefonie. A tymczasem, yy, co tam gwędzi.
Ojej, on gra na gitarze.
No gra.
Dlaczego on gra na gitarze z murzynem? Murzyni powinni grać na basie.
No i tam skąd wiesz?
No każdy murzyn potrafi grać na basie.
Skąd wiesz?
To bo... Ej, tam ja jestem, zobacz.
Gdzie?
Gram w kręgle.
To ty?
<laughs> Zaraz rzucę kulą.
<laughs> No. No.
Jebut.
Nie udało ci się, pierdoła.
Wal się.
Dobra, niech gra w te kręgle. A nie, niech z tobą pogra. No właśnie.
Ze mną niech zagra.
A ty już poszedłeś.
<laughs> Jak miło, że cię zawitałem.
Tak bardzo. Gdzie teraz wy- wyjdziesz?
Nara wam. <laughs>
Nie, idzie na górę.
A jednak.
No będziesz w bilard pykał pewnie.
Piłkarzyki.
Nie. No w bilard, w bilard.
Niech zagra ze mną.
Mm, dobra.
Wygram.
Tak, jasne. Ona jest bardziej zdolna.
Wygram. No, <laughs> powiedział. Najzdolniejszy.
Nie, nie mówię teraz o sobie, mówię o niej. Dobra. W ogóle, dlaczego on tam nie doszedł?
<laughs> Może się zaciął. Zmęczył się.
Co za człowiek. <laughs> Gra na...
Dobra, rozmawiaj o gradzie. To na pewno będzie dobry i zachęcający temat do rozwoju dalszej znajomości.
Wczoraj taki grat mnie jebnął, że normalnie...
Tak?
Tylko wiesz, on był biały, a ty jesteś czarny. <laughs>
No.
Weź, w ogóle wszystko tu jest takie jasne, a ty jesteś taki ciemny.
<laughs> Ty rasisto.
Żal.
No żal.
<laughs> Ja wieku, jaka różowa piłka.
<laughs> Do podstawówki chyba powinna się wracać. A jak to się klimatycznie nagle zrobiło?
Bardzo. Weź zobacz lepiej, jak ona gra ze mną.
Kto? A, no tak właśnie.
No, Wendolinę. A może z zioła chce żyć. O. Hu, hu. O, <laughs> olałem sobie.
<laughs> Ty jesteś, ty się speszyłeś się.
Jak ja. O fu!
Co?
Spociła się.
Kto?
Ona.
Nie, dlaczego?
Bez smród.
Mm.
A nie, jednak się nie spociła.
Nie.
Wydawało mi się, wiesz?
Ona tylko rozsiewa zarazki i cię zarazi zaraz. Dobra. Boże, Eustachy, rozmawiaj z nim, no. Pogawędka. Poznaj. Rozmawiaj o gra... A już rozmawiali o gradzie, to niech teraz rozmawiają o uniwersytecie. Test plamy z atramentu. Co to jest?
Manchubal Blanco.
Ale rockmanka.
No.
Ej, to jest ta barmanka?
Że kochani.
Ej, chyba... Nie?
Nie. No, co ty?
Ten się zachwyca koleś. No.
<laughs> Przytakuję.
<laughs> Buntownik.
<laughs>
Dobra, ona zaraz na tej grze w bilardzie tutaj wykituje nam. Zioło sobie.
Jakie to duże jest.
<laughs> No.
Jakby taką sałatę, wiesz.
A, a no, ogólnie sałata jest tutaj strasznie mała, od tego zacznijmy. I te zioła są tak naprawdę większe.
No są.
Dobra, co teraz? Co teraz, co teraz? Dobrze, może niech ona pójdzie do księgarni i kupi sobie y, y, to coś o logice. Bo to jest jakaś masakra. Nie ma żadnych książek nawet w wyposażeniu oprócz kosmologia.
Przecież to jest naprawdę dużo.
Odkrycie roku. Co?
Jest okrągły.
Nie, ten Eustachy...
Znaczy, tu, ziemia jest okrągła.
Ten, Eust... <laughs> ten Eustachy mnie wkurza, to jest jakiś nieudany człowiek. Dobra, niech wraca do domu i pójdzie spać, bo zaraz wykituje.
Jakie on ma cechy?
Te najgorsze. A nie, nie, nie.
A, no to...
Wbrew pozorom nie. Flirciarz, poszukiwacz, przy... poszukiwacz...
Taki poszukiwacz przygód, że ja pierdzielę.
<laughs> No właśnie widać tutaj. Przygoda z murzynem zawsze chętny jest.
<laughs> Przygoda z murzyn.
Schludny.
Jak to brzmi?
Tak się wygiął.
Detek.
Schludny uwielbia upał sprawny fizycznie.
Uwielbia upa.
No. Gwen, Gwędzia już też wraca.
Czemu ona zapierdziela ciągle tym rowersem?
No bo tamten jeździ samochodem Alfonsa. Więc co się dziwisz?
Kurde, ja się kup też samochód.
Po co? No to musi trzymać yy, linię.
Bo tak. No patrz, Adin znowu.
<laughs> No kurde. To...
<laughs> On jest wszędzie.
<laughs> Bez kitu. Że tak chodzi, tak jak...
<laughs>
Od, ocenia.
Podziwiam graffiti.
Podziwia. Dobra. Eee... Umiejętności. Logika. Tak to logika była, nie?
Tak.
Eee, to niech jeszcze logika, poziom drugi. Dobra. Jednym sposobem stracili większość kasy. No, aż podleciałeś w górę. Tak się zachwyciłeś. Dobra.
Podleciał.
Dobra, ta już też niech wraca do domu, to jeszcze sobie poczyta i sobie zakończymy odcinek. Tak.
Uhu.
Bardzo długo. O, Eustachiusz, yy, niech sobie w ogóle zaśnie. Ogólnie nie wiem, dlaczego mówię Eustachiusz, ale tak mu bardziej pasuje. Jeszcze gorsze imię. Od Eustachego. O, coś dzwoni. Niech odbierze.
Utku. Obwód w udzie sto trzy centymetry.
Jacob Salaman chce wiedzieć, czy Gwendolina zgodzi się na randkę. I to jest ten koleś.
Nie zgodzi się.
Nie, to jest ten koleś, to jest profesor. A nie.
A, no to chyba, że.
Nie, to nie, to nie on.
Fuck.
Ona z... To nie on, dobra, to niech nie idzie na tą randkę, oleję go. W takim razie niech...
To ona się zwiąże ze mną. Albo nie, lepiej nie.
No kurde, ona nadal jedzie, bez kitu, zobacz.
Nie mógłbym e, mówić jej.
Ona, ej, zobacz, ja, ja anulowałem, ona...
<laughs> Adi tam był znowu.
No weź ty.
Matko, jak w wielu miejscach ja jestem.
<laughs> I to naraz, tutaj wchodzisz do domu teraz.
<laughs>
Tak. I tutaj za tobą e, jakaś...
Masakra. Moje życie...
Paparazzi to jest.
Moje życie publiczne jednak istnieje.
Tak? Tylko w Simsach.
<laughs> Ja wychodzę ciągle z domu.
Dobra. <laughs> Niesamowite. Dobra, słuchajcie, ja się już z wami żegnam. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, oczywiście łapki w górę, mile widziane i pożegnaj się, gościu.
Pa!
Bułka.
Klikacie w reklamę.
No, chyba nie.